Cały ten torturował. I robimy sobie yoko-tomoe. W ruchu pociągamy partnera w bok. I w tym momencie kładziemy mu się pod nogi, noga w środek, ręce ciągną tam po dużym kole. I rzucamy partnera. No, staramy się wcelować w miękki materac. Niekoniecznie, jak upadnie obok, to mu się też nic nie stanie. Rzuca jeden, trzy razy, potem drugi, trzy razy, tam gdzie są czwórki czy piątki, to rzucamy po prostu jeden raz więcej, co nie? Jest krok w bok i wychylamy, rozpinamy go na wieszaku. Nogę wstawiamy centralnie w środek. Ręce tu za siebie i nad samą matą kręcę. Skręcamy go na plec. Kroczek w bok i wychylamy. Próbujemy.